Chcemy nawiązać współpracę z Wojskowymi Zakładami Uzbrojenia w Grudziądzu.
Wojskowe Zakłady Uzbrojenia do tej pory kojarzone są przede wszystkim z kwestiami remontowymi takiego sprzętu wojskowego postradzieckiego.
Ta dzisiejsza umowa to będzie pierwsza z firmą z branży zbrojeniowej.
Jesteśmy jednym z partnerów czy uczestników programów offsetowych Wisła i Narew, o których pewnie Państwo często słyszą. I w ramach tych programów także Wojskowe Zakłady Uzbrojenia będą realizowały część zadań związanych z tymi programami.
Na początek chcemy, żeby ta współpraca dotyczyła praktyk studenckich.
Dla Państwa to już jest 140 któraś umowa czy porozumienie o współpracy. Dla nas muszę powiedzieć, że jest to pierwsze porozumienie i jestem bardzo rad.
Zgodnie z zaleceniami ministerstwa powinniśmy jak najwięcej kierunków prowadzić o profilu praktycznym. Jeżeli przechodzimy na kierunki praktyczne, a już prawie połowa kierunków studiów, a mamy ich 26, jest praktyczna, to potrzeba więcej praktyk. Wymagania są takie, że na studiach pierwszego stopnia trzeba zapewnić 6 miesięcy praktyki w zakładach pracy, a na studiach drugiego stopnia magisterskich 3 miesiące.
To jest dla nas wielka szansa, żeby pozyskać zdolnych młodych ludzi, którzy będą windowali ten nasz zakład, Wojskowe Zakłady Uzbrojenia, na wyższy poziom i rzeczywiście na te obszary do tej pory, które staramy się rozwijać.
I jeżeli chodzi o Wojskowe Zakłady Uzbrojenia w Grudziądzu, to Państwo są zainteresowani współpracą z trzema wydziałami: z Wydziałem Mechanicznym, z Wydziałem Elektroniki i Informatyki oraz z trzecim Wydziałem Nauk Ekonomicznych. Przepraszam, zamknąłem, ale jest ja wiesz. Drugie.
Więc ten pierwszy dokument to była ta ramowa porozumienie o współpracy, a teraz podpisujemy umowę o realizacji i organizacji praktyk studenckich. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Panie rektor, także serdecznie dziękujemy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Tam jeszcze chyba trzeba będzie od nas pieczątki uzupełnić. To dziękujemy Państwu.